Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku właśnie na moim kanale. Dziejuś! Co, gdzieś ty tam wlazł, cholera?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Szkodniku jedny!
Witam.
Yy, no co nie, szkodniku?
Co, co, jaki szkodniku?
Widzowie, tak jak widzieliście w ostatnim odcinku, nie wiem, czy oglądaliście, czy nie, ale Dziejuś, agencik, spierdzielił się ze skarpy. No i Ursus mój...
Nie, brzydko, brzydko pani mówi, brzydko pani mówi.
Dziejuś, podejdź na chwilę.
Widzowie, widzowie, po, ja powiem.
Nie, Dziejuś, stój, stój.
Nie, ja blisko nie podchodzę. Nie. Nie, bo ja wiem, co pani zrobi.
Chodź, chodź, poczekaj.
Ja powiem widzom. Widzowie, to był wypadek. A nie trafiła pani. Widzowie, to był wypadek. To wszystko było niecelowo. Niestety ze skarpy trzydziestko się zdupcyłem. No i dzisiaj jadę kupić pani Janinie nową trzydziestkę.
Eee. Aha, no dobra. Dziejuś popsuł mnie trzydziestkę, nie odpala. Eee, myślę, że nie będę tu już nic cwaniakowała, bo z niej olej poszedł, blok silnika pęknięty, skrzynia oderwana. Także on tu nawet nic, wiecie, nie ten. Eee, trzeba będzie zadzwonić po złomiarza, niech przyjadą, wezmą to gówno, te gówno w pierony, tak myślę.
Ja zabiorę.
Nie, w pierony to nie, to idzie, nie, to idzie do złomiarza.
Nie, ja zabiorę. Ja zabiorę. To będzie po, posąg u mnie. To dla mnie.
Nie, to do złomiarza, bo złomiarz mnie da jeszcze z dwie dychy za to.
Ja, ja biorę.
Gdzie już, cholera, bo cię strzelę.
Ja to biorę.
E, nie, chodź, ty musisz ze mną pojechać, bo jedziemy dzisiaj do handlarza, nie denerwuj mnie. E, a, jeszcze jedna z nowych rzeczy, no to mamy kurki.
No to jedziemy.
W końcu kurki do mnie przyszły. Znaczy nie przyszły, no. E, przyjechał gościu tutaj, przywiózł eleganckie... Gdzie już? Matko boska. Ja już nim nie wytrzymuję, widzowie. E, ugadałam się z handlarzem.
No ja z kurkami rozmawiałem.
Gdzie już, jak ci dzisiaj kłów nie wybije wszystkich do reszty, to będzie cud.
Ju, już raz pani wybiła i starczy.
Dzwoniłam, dzwoniłam, gadałam dzisiaj z handlarzem, jesteśmy umówieni na kupienie nowej trzydziestki. Jedzie ze mną Dziejuś, bo gada, że się będzie targował. Dziejuś, może pojedziemy twoim lepiej niż Bemko, co?
Moim? No to jedziemy moim.
No, twoim, bo Jarek później będzie robił, wiesz, raban i w ogóle. Eee, mykniemy, mam nadzieję, że uda się kupić tą trzydziestkę. To chodź, twoim pojadziemy. Weź, weź kierował, bo ja to dzisiaj trochę, wiesz, w szyję dałam.
Okej. Tak jak mówiłem, ja za wszystko płacę i pani ma now, nową trzydziestkę za darmo.
Nie no, Dziejuś tam...
A stan to igła, stan igła.
Ja, słuchaj, ja wiem, że to był wypadek i tak dalej, ja tam nie wymagam, żebyś ty mi kupował.
Ja nie, ja zapłacę. Ja kupię, ja zapłacę. Rozmawiałem z tym handlarzem, widziałem zdjęcia, stan igła. Tak,
No to jeśli mówisz, że...
takiej trzydziestki to pani na oczy nie widziała.
Jeśli... Jeśli mówisz, że zapłacisz, to wiesz, Dziejuś, ja się z tobą też tu nie będę wykłócała, bo to...
Zapłacę.
Ja to słyszałam, że to Wiesz, już jest po świętach, co prawda, ale widzisz, no ja mam ciapeczkę jakby jeszcze ze świąt, wiesz o co chodzi.
No to ś- prezent świąteczny od, od Mikołaja Dziejusia. Dla pani Janinki.
Aha, no dobra, ale to nie za drogi trochę prezent, tak ile to taka trzydziestka to... No ja za to dałam dwanaście tysięcy, a ona już trochę wysłużona to była.
Nie jest. Proszę, spokojnie. Pani się niczym nie przejmuje? Ja to wszystko załatwię.
A kabinę to ona miała kopułę, a ten gościu to gadał, że to jakaś e, ładniejsza, taka spawana i w ogóle. Ta kabina i że, mal...
No to, to to jest luks, luks maszyna, pani Janina.
że malowana, opierdziana i takie te rzeczy.
U, to takiej trzydziestki pani no, za młodu takiej pani nawet nie widziała, jak one z fabryki wychodziły.
Dobra, a poczekaj, a kto dotrzymał do tego momentu, to niech napisze komentarz hashtag kabina, o, żeby nikt nie wiedział, o co chodzi. I wtedy ja przypnę serduszko, będę wiedziała, że ktoś dotrwał do tego momentu. Hashtag kabina, o. Dobra, gdzie tu jest, co to tutaj ten gościu? On tam miał, miał dla tobie wysłać pineskę.
Tutaj.
O, żeś przychacisz, przychacz.
Tak.
A cholera, przerysował.
Nie przyhaczyłem. Nic nie przerysowałem.
O, ale tu sprzęty, dziejuśka.
No, ja dla byle kogo nie przyjeżdżam.
Ale... O, to, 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 e? Ty! A zobacz ten...
Pani nie wysiada?
O cholera, czemu?
Proszę wsiąść. Do samochodu, raz.
No!
I otwieram pani elegancko drzwi.
A, dziękuję, dziejuśka.
Zapraszam. Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Ale ty jesteś, dziejuśka, chłopulek, wiesz?
O. Dwa. <laughs> Tylko żeby pani mnie więcej nie biła.
No dobra, to ci jak ja cię raz tam dziachnę, to nie jest taki problem, Dziejuś.
Ja protezę mam sztuczną przez panią.
Dziejuś, ważne, że zęby jeszcze masz wszystkie.
No.
To jest najważniejsze.
No. Idzie, idziemy tu do tego chłopulka.
No idziemy, bo on się niecierpliwi.
Dzień dobry, witam.
Dobry, panie!
Dzień dobry.
Dobry
Witam
Dzień dobry, witam,
dzień!
serdecznie.
witam.
Panie, odwróć się pan, a nie tak pan garbem stoisz.
Witam, witam, witam. Witam, jak zdrówko?
A w porządku, wszystko dobrze.
A dobrze, zdrowie się spisuje.
Jak u pana?
Dobrze, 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 wszystko jest okej. A jak tam, jak tam zdrówko?
Dobrze, to gadamy się dobrze, panie.
A, a u mnie też okej.
Ja widzę, że pan tu ma sprzęty.
A, a jak tam zdrówko?
Słucham?
Panie, otrzeźwiej pan i gadaj pan jak
Ała!
Co, co,
chłopa, nie jak ta małpa.
A co pani zrobiła?
co pan tu gadasz?
Dzwoni pan po policję. Ja dzwonię po, ja dzwonię po policję.
Po co ty dzwonisz? Po co?
Ała!
Panie!
Ała! Dzwonię po policję! Drodzy państwo, dzwonię po policję, ja uciekam, dzwonię po policję, to policja przyjedzie.
Chodź tu. Chodź tu. No i pani Janino, mamy, mamy, mamy za darmo trzydziestkę.
Dzwonię po policję, to przyjedzie policja.
Kurde, gdzie już po coś go lał? Ja mu tylko dałam takiego y, matczynego.
No co? Powiedział, że po policję dzwoni.
No nieładnie powiedział, ale to nie znaczy, że miałeś mu jeszcze dodawać jeszcze. Ty, ale zobacz, to w trzypeku kabinę to rzeczywiście on chyba sam dospawał.
Dobrze, nic mu nie będzie.
Ale mi się podoba ten cipek.
O.
O, po... Zapraszam pani, pani posłucha, jak on odpala.
Kurde.
Na strzał.
Ty, za ósmym razem.
No co za ósmym? Na, na strzała.
Nie no, ładnie. Cholera, Dziejuś.
Policja, uciekamy, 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 uciekamy w krzaki, w krzaki, w krzaki.
Nie no, dobra.
W krzaki.
Stój, toś może... Cholera jasna. Ty no serio zadzwonił, konfitura jednej. Dziejuś, gdzie jesteś?
O, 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 tutaj, oddalmy się. Uciekajmy stąd.
E.
Czekaj, bo on tu jest.
E.
Warci tam jak pies. Ja już się teraz Dziejuś nie będę ruszała, bo on usłyszy, że się krzaki machają.
Samo, samochód zostawili. Dobra, zobaczymy.
Dziejuś, on blachy dla ciebie spisuje. Chodź tu.
Dobra, dzwonimy do wypożyczalni.
Pani.
O cholera.
O kurczę, dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry.
A
Poszedł tam.
Haha.
tutaj pan w jakim celu?
Jeszcze taka pani była, jeszcze pani była. Yy, dobra, Gosek. Albo ja tu przyprowadzisz, albo na komendę jedziesz ze mną. I wtedy tam będziemy rozmawiać.
A, przepraszam bardzo, o, o co panu chodzi, bo nie za bardzo rozumiem.
Albo ją tu przyprowadzisz. Zamknij mordę ci powiedziałem.
O co ci chodzi, człowieku?
Z kim ty rozmawiasz, ty?
Spokój. No z wielmożnym panem Zapałko, chyba, z tego co ja widzę.
Siad! Siad, psie!
Słucham?
Dobra, muszę tam iść, bo się wywiązuje konflikt.
Dobra, stój tu. Yy, gdzie jest ta łachudra druga?
Proszę pana, przyszedł tu jakiś chłop.
Gdzie oni to spalili chłopowi?
Przyszedł jakiś chłop.
Panie!
Wstawać, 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 za druga, wstawać, pod ścianą wstawać, dopiero będziemy rozmawiać.
Zaczął się awanturować.
O cholera.
Siadać, raz, wstawać, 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 raz, raz, dobrze, raz, raz.
Zaczął się awa- zaczął się, zaczął się awanturować.
Dziejuś, chodź, słuchaj się tutaj pana Zapałki, chodź tutaj.
Już! Co ten gościu robi? On będzie odstrzelony zaraz, od razu pani mówię.
Dziejuś! Cholera jasna.
Będzie odstrzelony. Dobra, będzie odstrzelony, od razu pani mówię, nie? Nie wiem, czy pani zna powagę sytuacji.
No ale ja nie wiem, o co chodzi.
E, no to zaraz pani przedstawię, jak ten gościu tu nie wróci, to mówię od razu pani, że będzie aresztowany, odstrzelony.
To poczeka pan, ja do niego zadzwonię, dobra? O, czekaj pan.
Albo tu wraca, albo będziemy, inaczej i od razu mówię, że Pałów dostanie, jak wróci po przekazu pani.
Nie, dobra, panie, pan się tu nie fazuj, ja do jego zadzwonię. Halo, Dziejuśka?
No halo, trzydziestka już na podwórku.
Wróć tu, nie rób dymu. Chodź tu, cholera, bo chłop gada, że będzie dymy. Do wypożyczalni chce dzwonić, no przyjadź tu. Nie rób dymów.
Mm.
Ja chcę ciągnik kupić łachudrażu, a nie dymy.
No dobra.
Kurde, policję wezwali przez ciebie.
No. Przeze mnie? O nie, wracam.
Handlarz uciekł. Chodź tutaj. Dobra, pani Zapałka, on zaraz będzie.
Dobrze, proszę pani zaraz przedstawię, jakie zarzuty, bo przez telefon dostaliśmy taką informację. Możemy to wyjaśnić, ale ten, ten, za
O co chodzi? Bo ja nie mam czasu na to. Proszę gadać.
Chłopie, żebym ja swoją, żebym ja swoją trzydziestką nie mógł sobie wyjechać ze swojego podwórka, to, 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 to coś nie tak.
przeproszeniem, debil będzie brany. To nie jest twoja trzydziestka, człowieku. Raz, dwa, pod ścianę! Pod ścianę, powiedziałem ci.
Już, za bramę.
Pod ścianę! Nie zrywaj kozaka, bo jest zaraz rozliczony!
W porządku. W porządku.
Kozaczku wielki!
Słucham.
Panie
Słucham.
No.
Zapałka! My
A kto
Dobra, teraz tak.
chcemy kupić.
to przyszedł?
Teraz tak, e, proszę państwa, dostałem wezwanie, że tutaj dostał ktoś, taki pan, co tu mieszka, to jest mój znajomy. Dostał liścia od pani, prawdopodobnie. E, I później dostał kilka strzałów od tego pana.
Możliwe, ale...
Słucham wyjaśni.
Proszę pana.
Słucham, to ten pan zaczął nas atakować, zaczął nas bić, uciekliśmy wtedy do krzaków.
Proszę pana, pan wie co mówi?
Nie, nie, nie wiem co mówię, wie pan?
Proszę pana, nie uwierzę w to, bo ten pan jest klerykiem.
Dobra.
Kim?
Klerykiem.
Chyba cholerykiem.
Dobra.
Więc co pan, więc co pan mi tu pierdolisz?
Ten pan to jest autystyczny, co, a, akustycznie co najwyżej.
Proszę pana. Dobra, proszę pana, ja mam propozycję, żeby już tu...
Pana, on jest klerykiem, uczy się na księdza.
No dobra, to my księziulka nigdy bym nie bili, bo ja, ja z księziulkiem to zawsze Bożo.
Dobra. Teraz tak, dobra, bo ja tu też nie mam czasu. Ja tego pana mogę zawołać, bo on niedaleko tutaj jest u swojej kobiety. E, uciekł. E, proszę państwa, powiem teraz tak.
Woła pan.
Ja stąd pojadę, jeżeli ten pan tu wróci i państwo się nie pogodzą i ja będę musiał tu drugi raz przyjechać, to państwa zawijam. I w dniu dzisiejszym nakładam na państwa mandat na pana.
Nie, nie trzeba.
Proszę się najpierw przedstawić.
Słucham?
Proszę najpierw się przedstawić. Pan po lewo, proszę się przedstawić.
Jarosław Bąk.
Proszę pana. Proszę pokazać dowód osobisty.
Nie posiadam go aktualnie przy sobie.
To PESEL poproszę.
Yy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Dobrze, proszę pana. Jest pan aresztowany w dniu dzisiejszym, jeżeli nie potrafi pan podać PESEL-u, nie mogę zweryfikować pana tożsamości, muszę pana aresztować i wtedy, proszę pana,
Dziejuś, powiedz
Ale proszę pana,
stwierdzimy pana tożsamość.
normalnie.
powiedziałem jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Proszę pani, to jest pan jakiś konkubent?
Tak.
Dobrze, czyli ogarnie go pani, albo go nokautuję tutaj zaraz.
Mój bolec. Ej, Dziejuś, spokojnie, bo ja chcę kupić ciągnik. Jeżeli się nie ogarniesz, to ja za chwilę ci takiego liścia walę, że tu padasz.
Ale ja powie-, ja powie-, ja po-, ja powiedziałem mój prawdziwy numer PESEL.
No wiem, ale on ci nie wierzy.
No to moja, czy je-, walić go tutaj, czy co?
Nie! Ja ci zaraz
Pana, walić to pan se możesz konia. Tyle panu powiem. Walić to se pan możesz konia.
Słucham? Słucham?
I zaraz panu przypierdolę, to pan będzie wiedział, o co chodzi.
Jedź pan stąd, bo ja nie wytrzymam zaraz. Jedź stąd, powiedziałem.
Dobra, panie milicjancie, ja obiecuję, że już będzie spokój.
Zdejmuję paralizator zaraz.
Obiecuję panu.
Dobrze, ale w dniu dzisiejszym nakładam na panią oraz pana w wysokości pięćset złotych mandat za...
Nie przyjmuję.
Dobrze, czyli w takim razie będziemy kierować sprawę do sądu. Pani przyjmuje czy nie
Pewnie nie ma.
Dziejuś, przyjmij już ten mandat.
przyjmuje?
Tu nie ma, że...
No to ja teraz oba, od razu, od razu panu mówię, że tutaj ten pan ma y, kamery na gospodarstwie. Możemy w każdej chwili sprawdzić i, i, i zobaczyć.
Tak?
Chce pan się kłócić?
W porządku. Chcę się, chcę się kłócić, żadnych kamer tu nie widzę.
Zaraz będzie pan kłócić.
To ta, takie...
No, to pan się zdziwi. Przyjdzie, przyjdzie pismo, zobaczymy. Dobra, pani przyjmuje czy nie?
Takie bajki, takie bajki to dwadzieścia lat temu można było gadać, że to kamery.
Ta, ja przyjmuję.
Pani nie przyjmuje, tu nie ma żadnych kamer.
Dobrze, proszę pani, poproszę od pani dowód osobisty. Poproszę od pani dowód osobisty.
Nie mam dowodu.
Zaraz, to zaraz panu
Bogumiła Świstak.
Pani nie przyjmuje.
udowodnię, że tu są kamery.
Bogumiła Świstak.
Rok urodzenia.
Tysiąc
Gdzie ten pan poszedł?
osiemset siedemdziesiąt.
Ja nie mam zamiaru się z nim ganiać. Gdzie ten debil poszedł, proszę pani?
Proszę pana, a może pan dać pouczenie i zawołać już tego pana? Yy.
Ja pani daję pouczenie, dlatego idioty nie.
No dobra, to...
Proszę pani, on niestety z nami musi jechać dzisiaj. Niestety. Jak tak się będzie zachowywał z nami jedzie, nie? <laughs> To niestety, no. No proszę pani, to będzie jechał z nami.
Dziejuś!
Panie kolego, proszę tutaj przyjść do nas.
Ja ciągnik oglądam, ciągnik będę kupował, to
Proszę
Dziejuś, proszę, ja
i oglądam.
tu przyjść.
chcę kupić ciągnik dzisiaj!
Pan będzie sobie później oglądać.
Dziejuś!
Proszę pana, proszę pana, pan się tak zachował, ale pan się, ale pan się, ale pan, ale pan się, ale, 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 ale pan się, ale pan się tak zachowujesz i pan, proszę pana, w dniu dzisiejszym jedzie z nami.
Ale to ja, ja kupuję ciągnik. Pojedź, zostaw mnie, zostaw mnie, ale zostaw mnie w spokoju. Pan coś połknął, czy o co panu chodzi? Ja nigdzie nie jadę, nie masz pan żadnych podstaw, żeby mnie zabrać.
Proszę pana, rączki, rączki do tyłu, ja mam zawsze postawę, rączki.
Poszedł, poszedł mnie, poszedł mnie stąd.
Gdzie? Proszę pana, mogę na słówko, panie policjancie?
Dobra, panie.
Wyjdźmy tu na chwilę.
Dobrze.
On ogólnie pracował w Niemczech i jemu się w głowie poprzestawiało, bo on miał wypadek i w ogóle.
W dupie to mam.
Może pan przymknąć oko i...
Proszę pani, ale ja nie jestem od tego.
Ja wiem, ale zobaczy pan, ma pan tu dwie stówki na jakiś obiadek i w ogóle. I przymknie pan oko, bo on ma zełbem, bo ja mu ostatnio szufladę całą wybiłam i jemu się chyba we łbie poprzestawiało.
Yy, proszę pani, czterysta, czterysta. Dobrze, dobrze, czterysta. Dobrze, dobrze, do czterysta.
Mam trzysta przy sobie.
czterysta.
No dobra, ma pan czterysta.
O, jednak się znalazło, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Do widzenia. To tyle po mnie.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Do widzenia panu.
Gdzie już wisisz mi cztery stówy?
Nara.
Cztery stówy mi
Jeszcze
Za co?
wisisz.
słowo, kurwa! Jeszcze słowo!
On jakiś opętany jest, ja nie wiem o co, o co mu biega. Temu psoju.
Gdzie już ty jesteś debilem? Głupim.
O nie, nie, nie ma trzydziestki.
Nie, ma... Dziejuś? Widzowie, widzicie? Dziejusia nie było, on miał przerwę. Jemu się w dupie poprzestawiało, jest tym łechmytą debilem. Dziejuś, powiedz mi, co ty zrobiłeś?
Tu trzeba od spodu zobaczyć, czy tu nic nie cieknie, co ja tu będę widział na, na, na piachu, czy...
Co tu się dzieje? E! No znowu po policję zadzwonię.
O, proszę pana.
Nie, proszę pana, proszę pana, pogadaj.
Gościu! Gościu!
Stop, ja, zag-, ja od-, zag-, zaglądam od dołu, co tu się dzieje.
Człowieku! A się pan może zesrać się nie oglądać, moje ciągniki. Zesrać się pan lepiej.
O. Super.
E, dobra, e, możemy jeszcze raz się poznać i w ogóle?
Takie to ludzie.
Przepraszam.
Możemy, proszę pani, ale nie, ale jeśli państwo mają zamiar mnie bić, to do widzenia, bo ja mam tyle
Nie, ja,
Nie, zapom
chętnych na tym ciągniku, że w dupie to mam.
ja pana przepraszam.
zapomnijmy o tym.
Przepraszam pana.
Ja też pana przepraszam. Zacznijmy od nowa.
Jak państwo tak trzymają, to...
To pani Janino, wsiądźmy do samochodu i od nowa. Jakby tego nie było.
O nowa, to my przyjedziemy jeszcze raz.
Dobrze, dobrze, proszę przyjechać jeszcze raz. To kurwy się
Weź.
Dobra, to się będziemy wyjeżdżać.
trafią takie,
No dobra, dobra, to
Wysiadamy.
takie chamy, to się...
wysiadamy ten.
Pani nie wysiada? O, no i o, otwieram pani drzwi elegancko.
A, dobra, no.
O, zapraszam.
Dzień dobry.
Dobra, dzięki, Dziejuś.
Dzień dobry, Dziejuś z tej strony, witam pana serdecznie.
Witam.
Dzień dobry, Janina Boża.
Witam pana, witam panią. Stanisław.
Jakiego, jakiego pan ma zadbanego wąsa? Pan jakiś używa tej kosmetyki do niego specjalne, czy tak naturalnie panu rośnie?
Proszę pana, proszę pana, rośnie naturalnie na drożdżach.
Ło, to nic tylko pogratulować.
Drożdżami smaruję. Dziękuję.
A, wie pan, bo ja widzę, że...
Czym państwo są zainteresowani?
Ja, ja widzę, że pan ma takie luki tutaj na policzkach, panu słabo rośnie. A ja słyszałam, że najlepsza maść na porost e, brody to jest... E, s, s, nie, z rana kuzim gównem nasmarować dokładnie.
Obornik. Tak, dobra, to smaruję i dlatego takiego wąsa mam.
No i właśnie widać, ładnie, ładnie rośnie.
Jak ja pani głupia jest.
Proszę pana, ile tam w ile to w ogłoszeniu było?
Proszę pana, za tego, za, za co?
Za trzydziechę.
Za trzydziestkę? Proszę pana, osiemnaście tysięcy.
O, drogo.
osiemnaście, oś- uj, sporo, sporo, sporo.
Nie, no jak drogo, no jak drogo, no co drogo?
Yy, no tutaj...
Drogo!
osiemnaście tysięcy w takim stanie? Znajdziesz drugą taką w takim stanie?
Ale
Drogo w
Pokaż mi, pokaż mi to
spokojnie, pan się, pan,
pierony!
kupię. Pokaż mi to kupię, w tym
nie, pan się, pan,
A, proszę pana,
stanie, za jakie pieniądze, pokaż mi.
proszę, pa- ale pan się nie denerwuje.
proszę pana, proszę pana. A jeśli mogę spytać, jeśli chodzi o sześćdziesiątkę, to, to...
Znaczy, przy, a przepraszam państwa, przepraszam najmocniej państwa, bo mi się delikatnie pomyliło. Państwo pytali teraz o trzydziestkę?
Tak?
Tak, tak.
Jaki koszt? A przepraszam, ja myślałem, że o trzy P K chodzi. Yy, trzydziestka niestety, nie, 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 proszę pana, trzydziestka dwadzieścia trzy tysiące.
Ile? To trzydziestka więcej jak trzypek!
Oj, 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 oj.
To co pan, w dupie poprzewracane?
Tak? Proszę pani, proszę pani, albo ja to powiem tylko tyle, ile ja wystawiam, jest w dobrym stanie, dwadzieścia trzy tysiące. Yy, tutaj kabina jest zrobiona, był remont robiony, no tutaj mamy z osiemnaście tego trzy P K, tylko że on był w lesie już korzystany.
Mm, hmm, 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 hmm.
A mogłabym odpalić tego trzypeka?
No jasne.
Jeszcze raz, jak pan na imię Stanisław, dobrze pamiętam?
A, y, słucham?
A mo- mogłabym się tu przejechać kawałek?
Yy, proszę.
Panie, nie, to trzydziestkę zobaczmy, no naprawdę w dobrym stanie jest.
Dobra, najpierw to zobaczcie się już.
Mhm.
Widzowie, ogólnie jak myślicie, co sądzicie o takim trzypeku? No ja wiem, że już mam trzypeka, ale kurde, wiecie co mi się podoba w nim ta kabina? Kurde, on tak chodzi ładnie.
On by był bez tura, kurde, no zobaczcie. No i tak jak patrzę, kurde, on taki długi jest, taki ściurek byśmy na niego mówili. Ładnie wygląda, kurde. No i widać, że i mocy ma, i silnik chyba zdrowy. Zaraz tu ja się jego dopytam i w ogóle o tutaj o tą trzydziesiątkę. No ale na razie chciałabym, kurde, może tą trzydziestkę, żeby... O matko boska.
No proszę pana, no co pan robisz dokładnie, no?
No po, pan mi pozwoli przecież tu wjechać.
Zaczyna się.
Chcę zobaczyć od dołu, jak to wygląda, czy to nie ma żadnych...
No ja pierdzielę, no dajcie spokój, ludzie!
A co tu się panu dzieje?
Dobra, to wie pan co? Jak już Dziejuś tu wjechał, to zobaczmy od spodu, jak tutaj to wygląda.
A miał pan nos za uchem?
Proszę, naprawdę spokojnie, proszę pana. Ja tu przyjechałem kupić, nie kupować.
Ale tak szczerze, no wydaje się, kurde, zdrowy. Zdrowy się
Dobra,
Bardzo zdrowy,
wydaje.
to ja nie zjeżdżam, proszę pana.
bardzo ładny sprzęt.
No żeż
Proszę pana,
Powolutku.
kur...
o cholera.
Przyjadą, porozpieprzają, to, to, to takich klientów to ja mam od cholery.
Ale proszę pana, ja tu przyjechałem... Uwaga, tu z tyłu busik.
A wie pana, jakbyśmy się...
Kleryki, kurde.
Co?
Jakbyśmy byli się w stanie dogadać tutaj cenowo?
dwadzieścia trzy tysiące, słucha państwo oferty.
O, o.
A, panie, no ja starguję, ja starguję, spokojnie, pani tylko się nie ten...
No to weź gdzieś coś targuj, no bo to ty płacisz przecież.
No. Mm, no wie pan co, powiem panu, że bardzo ładnie wygląda ta trzydziestka, tylko... O,
Po, pokaż mi pan drugą taką, pokaż mi pan drugą taką, będziemy rozmawiać.
ale... Pa, proszę pana, czy ja tu się jakoś awanturuję?
Dobrze, a czy ja bym mogła zadać e, podstawowe pytania? Przepraszam.
Słucham?
Czy bym mogła zadać podstawowe pytania do kupna sprzedaży?
Słucham.
Dobrze, to ja wsiądę.
Słucham.
Wie pan co?
Proszę pana, się tutaj rozejrzę w międzyczasie, poczekajcie już chwilkę. Bo ja widzę, że na, na podłodze, że jakby są takie przyświty, że tam może nogę wkręcić albo coś.
Jasne.
Ja się zadam pytanie, czy w tej trzydziestce kiedyś komuś nogę wkręciło podczas prac polowych?
Nie słyszałem nigdy takich rzeczy, także nigdy.
Okej. A, a co pan robi?
Nie. Przepraszam, czy mogę panią powąchać?
Przejdźmy do konkretów może.
Nie, poczeka pan, bo ja muszę pytań parę zadać.
Dobrze.
E, czy w tej trzydziestce na przykład był spożywany spirytus?
Podejrzewam, że na pewno kiedyś. Tak.
O, to trzeba będzie odjąć od ceny. A powie mi pan, czy były tutaj palone, że tak powiem, substancje tytoniowe?
Pani żartuje chyba. Tytoniowe akurat nie.
Okej. A czy mogę zadać takie prywatne pytanie?
Zgadzam się?
Czy w tej trzydziestce były wo...
Tak, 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 były.
Co?
No, że tak powiem, odbywane akty.
Tak? O to chodziło pani? Przepraszam.
Tak, oto właśnie.
Okej. Tak, były odbywane tutaj akty w tej trzydziestce.
Czyli tutaj były kobiety wożone.
Oczywiście, były.
Okej. No dobrze.
To było pani pytanie, mam rozumieć?
Tak, dokładnie.
Dobrze. A jakieś nowe pytanie jeszcze?
Jak tu już w temacie, to powiem panu, że to ogumienie nie jest w najlepszym stanie.
Co ogumienie? Pan se lepiej... Dobrze, że pana ojcy ogumienia yy, żałują, że nie założyli ogumienia. Jak pan tak pieprzysz takie głupoty.
Proszę. Ale po co tak, tak zaraz się skończy, jak się zaczęło.
Ale proszę pana, ale proszę pana, ogumienie, zobacz pan jakie to są kurde, że tak powiem bieżniki, tak? Ogumienie pana nie pasuje?
No ale proszę pana, te opony już są bardzo stare, trzeba będzie wymienić, więc myślę, że piętnaście tysięcy mogę za to dać.
Proszę pana, ale mnie to koło, koło, że tak powiem, szwanca lata, proszę pana. Czy pan to ogumienie będzie zmieniał, czy nie?
Dobra, nie, okej, spokojnie.
Ja mówię panu swoją cenę.
No to ja powiem panu swoją, proponuję panu piętnaście.
Nie, proszę pana, proszę pana, ale ja nie jestem, ja nie jestem w stanie dla pana być w porządku, jak pan mi kilka garści przy, przy, przypierdzielił. No to co ja mam zrobić?
No, no bo pan się zachowuje jak, jak jakiś nienormalny.
To jak
Dobra,
Tyle panu powiem.
nienormalny?
panowie!
Ja, ja kurwa jak nienormalny, a kto mi na przywitanie kilka garści sprzedał? No pytam się, kto? Na przywitanie.
A było się pytać, było się pytać pięć razy jak zdrowie, powiedziałem raz, to nie starczyło?
Proszę pana, jestem osobą chorą. Tak? I nie pamiętam.
Panowie, moglibyśmy się nie kłócić, bo ja chcę kupić ten ciągnik.
No. Dobrze.
Za, za
Moja cena dwadzieścia trzy tysiące za trzydziestkę.
piętnaście ja bym dał panu za taką trzydziestkę.
No to piętnaście, to do widzenia, proszę pana, piętnaście za bramą. Do widzenia.
A zszedłby pan coś z ceny?
Ale co tu od razu za, za, za do widzenia? No ponegocjujmy tę cenę. Człowieka, jak ty tak chcesz sprzedawać,
Ale proszę pana, ja nie będę z tobą! Ale proszę pana, no to piętnaście tysięcy, no to pan chyba oszalał, tak? No daj pan spokój, no piętnaście.
Proszę pana, e, ja przepraszam, moglibyśmy pójść na słówko?
osiemnaście dam.
Ze mną?
Tak.
Proszę pana, proszę pani, oczywiście. Proszę pani, no ja nie wiem, o co tu chodzi.
Dziejuś, e, daj nam porozmawiać. Słucha pan.
No tutaj może, bo tam pan odsłuchuje, tam ja widzę, on idzie tu. Można tu pana prosić tutaj?
Proszę pana.
Tak?
No bo ja nie ukrywam, ja jestem zdecydowana na ten ciągnik.
Proszę pani, cieszę się, ale... Proszę pani, ja nie jestem w stanie zapomnieć o tym, że ten pan mi sprzedał kilka garści. No naprawdę, no mnie to do tej pory boli.
Proszę pana, ja pana bardzo za to przepraszam, że on pana bił. Ale ja chcę kupić ciągnik, proszę pana.
Ale...
Niech mi pan daruje, bo już mi się włosy ruszają na głowie.
Ale proszę pani, ja za piętnaście tysięcy go nie puszczę, dwadzieścia trzy tysiące cenę dałem, no.
No ale czy by pan dał radę zejść poniżej dwudziestu? No panie, no za trzydziestkę dwadzieścia.
Proszę pani, możemy ponegocjować, ale normalnie.
Ja widzę, że ona jest stanigła, że ona jest elegancka, z Mothaba, ej!
Ja mogę, ja mogę ponegocjować z panią. Bo ten pan mi proponuje piętnaście, no to jak ja mam z tym panem rozmawiać?
No dobra. Dobra, to wróćmy tam i ponegocjujmy, tylko panie, pan do mnie się nie zachowuj pan jak małpa.
Pani, ja nie małpa!
No to mówię, do mnie po Bożemu. Chodź pan.
No. To, że mam na nazwisko Małpiński, to nie znaczy, że małpa.
Ale ja nie oceniam, panie Małpiński. Dobra, to tak, yy, zejdziesz pan po, poniżej tej dwudziestki ile?
Poniżej dwudziestki nie zejdę, mogę dać dwadzieścia dwa tysiące, możemy się zgodzić.
Dobra.
dziewiętnaście.
Dziejuś, poczekaj, poczekaj.
O, o kolego, kolego! Tylko się nie odzywaj, kolego!
Panie, panie Goryliński, ee, słucha pan.
Okej.
Małpiński jak już.
A, przepraszam. Przepraszam, Małpiński.
Ja bym pan się zaśmiał.
Przepraszam, panie Małpiński. Dwadzieścia tysięcy, do równego. Nie będziemy się tu liczyli.
Pani, dwadzieścia... Dobra, spotkajmy się w połowie. Pani dwadzieścia, ja dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, nie będziemy się targować.
Dwadzieścia i pół.
O, to najgorzej jak, kurde, powiem pani, cygan na Żyda trafi, dobra. Rynka.
Rynka. Piąteczka.
Dwadzieścia i pół.
Mm.
Dobra.
To musi pan podać ze mną rękę, ponieważ ja płacę.
Nie, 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 ja panu ręki nie podam. Od razu panu mówię, panu ręki nie podam za to, co pan mi zrobił.
W porządku.
Od razu panu, od razu to panu mówię wprost. Ja, proszę pana, ja no nie to, że ja to mówię za plecami, ja panu wprost mówię, że panu ręki nie podam, tak?
Dobrze. To ja ty... W porządku, to po prostu poda pan rękę tutaj Janinie, ja po-, zapłacę i podpiszę umowę.
No podam. Podam. Proszę.
Gdzie już my już podali rękę?
E, a państwo może są zainteresowani innym ciągnikiem jeszcze?
No to, no to teraz... Nie, nie, wie pan co? Ile tam było?
Dwadzieścia i pół.
Dwadzieścia i pół, to sekundka.
Gdzie już to przyszykuj kwita, ja tu jeszcze z panem pogadam.
No, no dobra.
Panie Gorylku, a, a ten cipek, co pan o nim powie?
Przepraszam, kogo? To? Jak, jak coś? Ha, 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 ha. E, pani, grzybek był używany w leśnictwie.
Tak. No i...
To jest w dobrym stanie, orurowany.
A czy cipek był katowany jak szmata w tym leśnictwie?
Nie był, proszę pani, nie był. Nie był, nie był, nie był.
Bo tu felga tu już taka trochę przytyrana.
Nie był, jak to mówił. O, no to co, jak w lesie, coś tu się przetarło, coś tu brukło i to wie pani, wie pani, wie pani, jak to jest.
Bo wie pan, ja to, ja tam się nie pierdzielę jak babka z łobuzem. Ja to wsiadam od razu opór, wie pan, ja napierdzielam w polu, nie?
Eee,
A, jak, jak to mówią, rura musi, co? No.
No, walić.
śmierdzieć.
No.
Ja już mam przygotowane pieniądze.
No to weźcie to,
Myślę, pani, żebyśmy już opuścili
Zapraszam.
spisujcie.
teren tego pana.
Ta, spisujcie kwit.
No nie, to niech pani Janina podpisze, to będzie pani ciągnik.
A, no dobra, to podaj pan ten kwitek, ja tu...
No.
Pieniążki poproszę, pieniążki.
Proszę, proszę, dwadzieścia tysięcy, tutaj jest w dwóch pliczkach i tu pięćset.
Dziękuję. Poczeka pan, ja pójdę do liczarki włożę.
No, do liczarki się będzie wkładał. No co, co sądzisz Dziejuś o takim cipeku?
Nie, mi się nie podoba.
Dobra, zgadza się. E, proszę tutaj umówkę do podpisania dla pani, tak?
Tak.
Podpisze pani tutaj.
Ja, ja tu na kolanie, moment tu.
A ten klakier co już siadł do tego ciągnika pani?
Dobra, no. No bo klakier będzie jechał nim.
Powiem pani tak pomiędzy między nami, dobra?
No.
Współczuję pani tego, że tak powiem, chłopaka pani. Młody siurek, kurde, na takie dobre dziewczyny.
Słucham?
No ja wiem, no.
Ale co słucham?
A to...
Podpisała pani te papiery?
Tak, już podpisałam, no.
A ten pani nie pas... O, ty!
Jedziemy, jedziemy.
Ty kurwa, ty! Poszli mi stąd! Poszli, poszli mi stąd, ty! Poszli mi!
Dziejuśka, uciekamy! Dobra, jedziemy, cholera.
Ja was kurde, ja was dorwę, ja was dorwę! O, ja was dorwę!
Dobra, widzowie... Słuchajcie, klakier dał dla chłopa plaskacza, goni nas łachmytka, ja... Ja pierdzie- Dziejuś, po coś go zdzielił, cholera! On nas teraz goni tym buziakiem, widzę go w lusterku, Dziejuśka, uważaj! Klakier, uważaj! O cholera, dobra. Dziejuśka, uciekaj, ja już jadę na podwórze, mam nadzieję, że dasz radę. Widzowie, słuchajcie, tym agresywnym jak plaskacz Dziejusia dla gorylka akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie komentarz, hashtag klakier, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu. Widzimy się w kolejnym. Cześć, papatki!